Cześć, witam Was w kolejnym odcinku na moim kanale. W dzisiejszym odcinku przelecimy sobie przez parę newsów, parę dość ważnych informacji dla rynku kryptowalut, dlaczego obecnie spadamy, no i co nas czeka w tym tygodniu, a ten tydzień będzie bardzo ciepły, bardzo gorący na rynku kryptowalut, będzie się naprawdę dużo dziać, więc zapraszam do oglądania. Jeżeli odcinek Wam się spodoba, zostawcie łapkę w górę. No i standardowo zapraszam Was do opisu. W opisie macie linka do giełdy ByBit, której najwięcej używam, bardzo dobra giełda na start, do giełdy Binance oraz linki do moich, powiedzmy, social mediów, Discorda, grupy z ogłoszeniami oraz mojego Twittera. Także bardzo serdecznie zapraszam. Możecie również zostawić komentarz, bardzo doceniam takie komentarze, doceniam tutaj te komentarze. No i tak jak powiedziałem w poprzednim odcinku, w każdym tygodniu będę wybierał jedną osobę komentującą, która skomentowała mój film, ma łapkę w górę i subskrybuje mój kanał, będę ją wybierał, no i będę jej dawał 10 dolarów. Także tutaj mam już wklepany link do filmu. No i myślę, że możemy pikować spośród właśnie tego filmu. Pikujemy osobę i Mackr Marunio, wygrałeś 10 dolarów. Ja tu zaraz znajdę Twój komentarz, czyli bardzo dobry materiał. Zaraz Ci tutaj napiszę. Zostaw swój adres z MetaMaska, abym mógł przesłać, powiedzmy, to Ci stablecoin. I tak samo sytuacja obowiązuje w tym tygodniu. Na pewno dodam dwa filmy w tym tygodniu i po prostu spod jednego filmu, który sobie sam wybiorę używając tutaj comment pickera, jedną osobę, która skomentowała film, zostawiła łapkę w górę i subskrybuje mój kanał. Więc do tego sobie zaraz przejdę po odcinku. I teraz tak, cena bitcoina 21 tysięcy dolarów, więc no, pewnie znacie, jaka jest cena. Dzisiaj było to 22,5 tysiąca dolarów, więc tutaj cenowo dość mocny zjazd. Dlaczego tak się stało? Jest to wszystko winne sytuacja, informacje związane z inflacją w USA do prognoz, ale do tego jeszcze przejdę. Cały rynek obecnie, no powiedzmy, coś tutaj pospadał, z tym, że w 7 dniach Luna na przykład dalej jest 100% do góry. Mówiłem już w poprzednim odcinku, że jak dla mnie to może nie, że scam, ale jak dla mnie to jest bez sensu i te projekty typu Luna lub Luna 2.0, Luna Classic bardziej są dla mnie upadłe i to jest już tylko pusta spekulacja. Jeżeli chodzi o 24 godziny, no to tu już mamy spadki powiedzmy po 10-9% na projektach, w zależności od projektu, tak? Mogę Wam jeszcze powiedzieć, że na giełdzie ByBit, poza tym, że dla nowych użytkowników są powiedzmy różne bonusy, a giełda jest fajna, bo bez KYC, możecie zdeponować i otrzymać różne, różne bonusy w postaci USDT lub USDC. No to tutaj możecie teraz sobie swoje tokeny BIT przenieść na właśnie Launchpool i na Launchpoolu możecie je zastejkować. Muszę sobie odświeżyć stronę i możecie je zastejkować i w zamian odbierać nagrodę w postaci nowych tokenów OKG. Także jest to na pewno fajna, fajna rzecz. Link do Bybit oczywiście w opisie. Polygon Matic. Polygon, czyli jeden z powiedzmy takich kryptowalut, która przeszła bardzo duży rebranding, Matic Polygon, 15 w tym momencie według market capu, cena prawie 1 dolar 85 centów, ATH mieliśmy na poziomie prawie 3 dolarów, no a tutaj ta cena była po 1 cent i ładnie, ładnie szło na Matiku zarobić. No to Matic obecnie stał się bardzo dużym gigantem i praktycznie po Ethereum wiele osób z niego korzysta w MetaMasku, podłączacie sobie sieć Matica. No i bardzo dużo osób właśnie korzysta z Matica w tym momencie. Wiele projektów się tam buduje i tak dalej. No i właśnie Polygon Matic ogłosił teraz współpracę z Starbucksem. Jest to kolejna taka powiedzmy współpraca z marką z tego Web 2.0, a Web 3.0 jest Polygon i Polygon tutaj łączy Starbucksa 2.0, czyli Web 2.0, Web 2 z Web 3, no i nagle dzięki temu w Starbucksie, dzięki technologii Polygona, no będziemy mogli powiedzmy działać na blockchainie. Polygon ogłosił już coś takiego z Disneyem, z tego co pamiętam, oraz no, dla Facebooka Matic również będzie powiedzmy blockchain na Facebooku i na Instagramie dla Mety. Będzie wykorzystywany przez Matica, Polygona. Także no tutaj Polygon bardzo ładnie działa. No i tutaj ogłosili po prostu współpracę. Posiadacze. Będzie to coś takiego jak Starbucks Odyseja, bardzo podobne do Arbitrum Odysei. I będą po prostu różne questy, różne zadania. Za wykonanie tych zadań będziemy mogli odebrać różne nagrody, no, które będziemy mogli wymienić powiedzmy na kawę. Będzie to coś bardzo podobnego do tej karty i aplikacji, którą macie w Starbucksie standardowo, tylko że tutaj to będzie wszystko na blockchainie dla powiedzmy kryptofanów bardziej obecnie. No ale na pewno jest to fajne i w opisie dam Wam link do whitelist.starbucks.com. No i tutaj możecie się zapisać na NFT od Starbucksa. Nie wiem nawet, czy to NFT będzie płatne, kiedy ono będzie, no ale myślę, że na listę można się zapisać, bo dość gruby, gruby news, nie wiem, co z tego wyjdzie. Przejdę sobie niestandardowo jak na mój kanał do TradingView, żeby Wam tutaj pokazać bardziej te spadki z dzisiejszym dniem. Mieliśmy cenę dosłownie, już tutaj tak, mieliśmy dzisiaj cenę o 14:00 na poziomie około 22,5 tysiąca dolarów. O 14:30 wleciały nam informacje o inflacji w Stanach Zjednoczonych. No, tych informacji sobie przejdziemy, ale od razu po otwarciu, po tym jak ta informacja weszła, no to rynek kryptowalut, rynek bitcoina, właściwie sam bitcoin spadł o ponad 6%, 7 nawet procent prawie, także jest to dość duży zjazd, a następnie po paru godzinach jeszcze dalej powiedzmy bitcoin spada i w ciągu paru, dwóch, trzech, no trzech i pół godziny od nagrywania tego materiału Spadł o ponad 8% dolarów, także 2,5 tysiąca dolarów na Bitcoinie poszło, powiedzmy, uciekło. No pytanie, gdzie Bitcoin spadnie. No dość mocno Bitcoin nie chce spaść tak mocno poniżej tych 20 tysięcy dolarów. To jest moje zdanie, różni analitycy różnie mówią. No nie, tutaj odkąd Bitcoin spadł powyżej, wzrósł, no to dość w miarę nie spada. No tutaj spadł poniżej, no nawet na 8, no dobra, spadł na 19 tysięcy dolarów, no ale jak widzimy odbił i generalnie tych ostatnich spadków, które tutaj były, no na razie jakoś mocno nie powtórzyliśmy. No oczywiście tutaj zależy kto powie, dużo osób mówi, że idziemy niżej, inni powiedzą, że idziemy wyżej. No i to ciężko powiedzieć, ale moim zdaniem w okolicach tych 20 tysięcy jest jakby takie wsparcie. Ja tego nie biorę z analizy technicznej, tylko bardziej tutaj z psychologii, ja AT nie używam, też nie jestem jej mistrzem, także no nie będę tutaj Wam mówił z AT, tylko po prostu wykres to ładnie prezentuje. Ja uważam, że właśnie tutaj przy tych 20, 19, 20 tysiącach dolarów, no ta cena bitcoina się po prostu utrzymuje i nawet jak spadniemy znowu na te 19 500, to znajdują się po prostu klienci, którzy skupują tego bitcoina, bo uważają, że cena bitcoina jest dla nich po prostu atrakcyjna. No a tutaj typowe załamanie. No i teraz tak, inflacja w USA znowu przebiła prognozy, giełdy i dolar reagują. Inflacja konsumencka w Stanach Zjednoczonych w sierpniu wynosiła 8,3%. No i po prostu teraz było prognozowane, że będzie 8,1. No a było 8,3, dlatego rynki finansowe zareagowały, no i po prostu wszystko spadło. No i na rynku walutowym możemy zobaczyć też, że dolar urósł względem złotówki o 6 groszy. No a tutaj co jakby całe podejście do rynku, ja to zaznaczyłem Wam tutaj na niebiesko. Wyższa inflacja to potencjalnie wyższe stopy procentowe, co na wartość waluty działa po prostu stymulująco, przynajmniej w teorii. No ale chodzi tutaj o to, że im wyższa inflacja, to potencjalnie wyższe stopy procentowe. Jeżeli stopy procentowe są wyższe, to tych pieniędzy z kredytu jest po prostu mniej w gospodarce. No, a szczególnie pieniądze z kredytu, które są w gospodarce, bardzo często przekładały się na spekulacje, na powiedzmy różnych indeksach. Tutaj możemy nawet mówić o tradycyjnej giełdzie, a jeżeli tych pieniędzy nie ma, no to ta giełda nie ma takich czynników, tego paliwa do wzrostów. No i następnie jest to powiedzmy takim problemem, że rynek kryptowalut bardzo się związał z giełdą tradycyjną, no i dlatego to może być powiedzmy jakaś informacja, że będziemy spadać, że coś jeszcze po prostu ta cena spadnie, no bo za niedługo, chyba 25, nie pamiętam, przepraszam, ma być decyzja o tym, czy stopy procentowe pójdą w górę, czy pójdą w dół. No prawdopodobnie pójdą w górę, jakby w dół nie zakładam, ale czy pójdą w górę. Oczekiwana obecnie jest 0,75%, no ale nie 100, w sensie punktów procentowych, a nie zdziwimy się, jak będzie to właśnie wyżej lub no mniej, jak będzie mniej, na przykład 0,5, no to na pewno będzie to bardziej bullish wskaźnik niż takie 0,75, ale to zobaczymy, nie chcę o tym Nie chcę o tym gadać. Na bitcoin.pl fajny artykuł, 3 wydarzenia w tym tygodniu, które mogą mieć znaczący wpływ na sytuację na rynku kryptowalut. No i po pierwsze mamy The Merge. Już w tym tygodniu, dokładnie za jeden dzień, 11 godzin i 57 minut, zostanie nam wprowadzony update The Merge, czyli Bitcoin przejdzie z Proof of Work na Proof of Stake. To jest coś, jest to największe wydarzenie generalnie w skali całych kryptowalut. No i to się już wydarzy za jeden dzień i 12 godzin, także 15 września. To jest naprawdę duże wydarzenie. Pewnie nie każdy, powiedzmy, na to liczy. Postaram się jeszcze o tym filmik nagrać cały. No ale na pewno jest to bardzo duże wydarzenie na tutaj cały rynek kryptowalut. Rynek kryptowalut pod to gra albo w górę, albo w dół. No i właśnie zobaczymy, jak to końcowo będzie. To jest pierwsze wydarzenie. No wskaźnik cen konsumenckich już właśnie tutaj wleciał i spowodował spadki. No i termin roszczenia dla wierzycieli MTGOX-a. Jak to sobie zjedziemy, no to sprawa MTGOX-a, no to pewnie znacie, że to wielka giełda, która upadła i tam ma bitcoina. No i generalnie do 15 września jest czas, aby wierzyciele, powiedzmy, ogłosić plan rehabilitacji, jak to ma po prostu wyglądać. Mają oni czas do 15 września, aby złożyć swoje roszczenia dotyczące środków, które utracili, gdy giełda upadła w 2014 roku. Fajny artykuł, możecie sobie go sami też przeczytać, bitcoin.pl 3/- 3 wydarzenia. No po prostu 3 ważne informacje, które tutaj na rynek kryptowalut zadziałają w tym tygodniu. Jedna już bardzo mocno zadziałała. No cena na pewno Ethereum Merge jest już trochę w cenie, w sensie wydarzenie Ethereum Merge na pewno jest już w cenie. No tylko pytanie, jak po merge'u, czy merge się w ogóle uda, bo tak jak powiedziałem, jest to naprawdę duże, duże przedsięwzięcie. No i tutaj zostało nam już tylko jeden dzień, 11 godzin. Postaram się jutro nagrać taki film, ale tego nie chcę Wam obiecywać. To by było na tyle. Jeżeli odcinek się Wam spodobał, dotrwaliście do końca, zostawcie łapkę w górę, napiszcie komentarz, a macie szansę, powiedzmy, wygrać 10 dolarów w tym tygodniu. No i tak samo link do giełd, no i do moich socjali znajdziecie zawsze w opisie. Do następnego odcinka.